Transmissions jammed. Proximity coverage only. Backup activated. System rebooted.
Warning, entering dark zone.
Cześć, witam Was w Cassie Mendoza Reset, czyli sprawdzamy, co oferuje nam w tym tygodniu ukryty sprzedawca w The Division 2. W tym tygodniu Cassie znajduje się obok punktu kontrolnego zarośnięty tunel, do którego się udajemy.
Inside lane, missing exits, glued to the pavement. Between the lines, I'll keep my gaze straight ahead as the last stop flies by. No more waiting for the gun to fire. No more walking through revolving doors. I've gone around once, I don't need to go around anymore. Break away, forget your sober case. Stop dwelling on empty words. Stop stalling in
Pierwsza pozycja to rękawiczki Gila Guard z 20 tysiącami pancerza i współczynnikami plus 2223 regeneracja pancerza na sekundę oraz plus 3% obrażenia od karabinów maszynowych. Rękawiczki posiadają talent Izolacja. Kolejna pozycja to plecak 5.11 z 43 tysiącami pancerza i współczynnikami plus 2% obrażenia od broni i plus 2% szansa na trafienie krytyczne, a także plus 22 557 punktów zdrowia. Plecak posiada slot modyfikacji użytkowej oraz talenty niszczycielski i mocne uderzenie. Następnie mamy karabinek szturmowy rozłupywacz Sitar 21, LKM wojskowy M60 z talentami mściwy i stabilność. Karabin posiada 490 GS. I ostatnią pozycją jest karabinek szturmowy łamacz tarcz F2000. Podsumowywując, dzisiejsza oferta szału nie robi. Bywało lepiej. Zapraszam Was na kolejny odcinek Cassie Mendoza Reset już za tydzień. Jeśli macie pytania, uwagi lub chcielibyście, abym dodał coś do filmiku, piszcie w komentarzach pod samym filmem. Jeżeli film był pomocny i podobał się, proszę zostawcie łapkę w górę i suba. Dla Was to niewiele, a dla mnie kolejna cegiełka w budowaniu kanału. Dziękuję. Cześć!